Dzisiaj rozpoczął się trzydniowy maraton, egzamin gimnazjalny dla uczniów klas trzecich gimnazjum kończących trzyletni cykl nauczania. Dzisiaj zdają uczniowie blok przedmiotów humanistycznych. W tej chwili trwa historia i wiedza o społeczeństwie. Po godzinie testu i godzinie przerwy nastąpi blok, w ramach tego bloku drugi test, mianowicie język polski. W dniu jutrzejszym blok matematyczno-przyrodniczy, czyli najpierw idzie na pierwszy rzut no, dosyć taki, tak, tak poważna dawka przedmiotów biologia, chemia, fizyka, geografia i po znowu godzinnej przerwie kolejna, kolejny blok, mianowicie matematyka. I dzień trzeci to jest, to są języki obce na poziomie podstawowym i poziomie rozszerzonym. W przypadku gimnazjum numer pięć to są dwa języki, język angielski lub język niemiecki, w zależności od tego, co uczeń kontynuuje ze szkoły podstawowej, taką, taki język wybrał sobie na egzaminie gimnazjalnym. Gimnazjum obecnie do egzaminu przystąpiło pięćdziesięciu sześciu uczniów. Warunkiem przystąpienia do egzaminu jest, to jest warunek, który, który między innymi jest jednym z elementów ukończenia, możliwości ukończenia gimnazjum, oprócz tych ocen, które otrzymają uczniowie na świadectwie kończącym to gimnazjum. Od szeregu już tygodni, miesięcy młodzież naszego gimnazjum była przygotowywana przez nauczycieli do testów kompetencji. Wiele z nich rozwiązali. Myślę, że dobrze są przygotowani i osiągną to, co, o czym marzą, czyli otworzą się przed nimi drzwi tych najlepszych, renomowanych szkół gimnazjalnych, ponadgimnazjalnych w Koszalinie.